Siemano, ja jestem Ajron i witam was w kolejnym nieporadniku. Jest regularność, coś mi się wydaje, bo ostatnio wrzucamy coś co tydzień, co sobotę i tak sobie myślę, może by tak zrobić, że co sobotę o godzinie piętnastej będzie nieporadnik lub jakiś inny film, ale raczej nieporadniki w sobotę. A gdzieś tam w tygodniu jak coś się nawinie innego niż nieporadnik czy coś, to się wrzuci jakoś w tygodniu, jakąś środę, czwartek. Ale to nie każdą, tam co jakiś czas elegancko będzie. I w ogóle nagrywamy teraz pierwszy nieporadnik w tym roku, dwa tysiące dwudziestym. Dokładnie. Pierwszy nieporadnik w dwa tysiące dwudziestym. Czyli nic, tylko działamy, działamy cały czas do przodu. Filmów coraz więcej, więc jest dobrze. Malujemy dzisiaj zaciski w nieporadniku. Zostawcie jakiegoś subika jeszcze, zanim zaczniemy działać. Jakiegoś followika na Instagramach. Jakiegoś lajeczka tam, wiecie, komentarz. Oho, ho, no, ja bym to zrobił lepiej i tego typu, albo, albo inny. Także działamy. Yo! No, zobaczcie sobie, jak teraz wyglądają. Jeszcze zaciski. Nie wiem, co tam widać, bo światło tak daremnie pada. Z tej strony tak, lewy przód, z tyłu. O, a może tak od razu śruby pomalować. Nie głupie, co? A jak? No i dobra, na szybkości. Trochę przelećmy z tej rdzy. O, o kurde. No i mniej więcej tak, delikatnie tam zrysować, tylko przeczyścić tą, tą śrubę. Bailando, lecimy następne. No i gituwa. Yy, śruby są oczyszczone już trochę delikatnie, takie, żeby nie było najgorzej. Żeby się farba łapła. Mam nadzieję, że mikrofon nie spada na kamerę. Chyba nie. Dobra. No i teraz tym z... z zaciskiem robimy to samo, też drapniemy go delikatnie z każdej strony i później będziemy oklejać.
Nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie, ale w zeszłym tygodniu odebrałem Audi, ale po trzech miesiącach dopiero, nie? Trzy miesiące byłem bez Audi, no to też nie było jak nagrywać. Ja wiem, lipa straszna. Jeździłem <laughs> Octavią jeden dziewięć, jedynką. No prawdziwa bestia, szalona maszyna, trzeba przyznać. No nie ma zmiły, nie? No ale już na szczęście Audiola jest. A czemu jej nie było? Bo się skrzynia zdupcyła. No Tiptronic padł, wierzycie? Pewnie dlatego, że obstawiam, że nigdy nie był olej wymieniany tej skrzyni, no ja też debil nie wymieniłem. No ale co zrobić? No i gites, gitesik. Pyknięte to mamy. Teraz jeszcze oczyścimy trochę. Zmywaczem jakimś. Czymkolwiek. Śruby tak samo. Nakapałem sobie do tego. Okleiłem już se te na, e, śruby. Proszę bardzo. Pod malowanką. Śruby machniemy na czarno, bo akurat taki mam kolor. Taką farbę. No i wkleiłem tu już. Sorry, ten, nie wiedziałem, kamera mi się wyłączyła. Lipa. Idę po worki na śmieci, okleimy i bajlando malujemy. No i zakładamy worek. Tak, żeby sam zacisk było widać. Tu, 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 tu. Ups, dziurka. Tu. Tu. No i proszę, sam zacisk. Worek, tak, żeby tu pozasłaniać wszystko. O, taśmy. Kleimy to. Pyk. No i <clears throat> bajlando mamy to zabezpieczone, nic więcej za bardzo tu nie trzeba. Tu jeszcze wkleiłem tylko. I malowanko. Taki szpraj mam, taki tylko był. Nie wiem, czy dobra firma, czy nie. Zobaczymy.
No i cyk, pierwsza warstwa machnięta, elegancko już się świeci. Czekamy, żeby trochę przeschło i walimy następną. Hello. A w międzyczasie śrubeczki możemy pomalować. Nasze. Proszę bardzo. Chyba amelinium jakieś. No i proszę bardzo, jeszcze jedna warstwa na śrubeczki będzie i będzie bailando. Zaraz walimy drugą warstwę na zacisk. Zaraz, a najpierw chyba pstryknę jeszcze na ten. Na śruby. Sorry, tak dzisiaj bez emocji, bez żywiołu, ale kurde. Monsterka nie piłem
O nie! Jesteśmy zgubieni.
przed nagrywaniem i taki kurde jakiś jestem nieswój, no. No nie ten Iruś, nie? No, no nie on. Monsterka nie wypi i już i już nie jest sobą, kurde. Nie jest dobrze, no. Jak żyć, panie mistrze, jak żyć? No i dobra. One będą już, mi się wydaje. Tu jeszcze trochę. Z tej strony. To jest chyba już zmarznięta ta farba. To jest stara. Ja ją kiedyś w Hyundaiu dwa lata temu felgi malowałem. Także może być już troszkę stara, dlatego to, to na śruby zużywam. Bo tego i tak nie będzie, a no i tak się zdrachają za chwilę. No i dobra, wydaje mi się, że tu będzie już git. Tu by szło jeszcze poprawiać trochę, ale Robimy tak. Nie, z tego nic lepszego nie wyj-, nie zrobimy już. Ważne, że będą czarne i tak tego nie widać. Także jebać. Jeszcze z jedną albo dwie warstwy machniemy na, na zacisk. Elegancko się nam to pokryło. Lecimy. Elegancki pistolecik, co? Kurde, też mi się fajnie się tym maluje. Taki do szprai. Dałem dwie dyszki chyba za to, a robota ile przyjemniejsza jest. Tak mnie zawsze jakoś palec bolał od tego szpraja, jak malowałem. Kurde, zaraz będą wszystko białe, szare, siwe. No i dobra, się trochę przeschnie. I machniemy bezbarwnym. To też poczekamy chwilę, śrubki i bezbarwny poleci na to. No i walimy trzecią warstwę. Normalnie, bez pardonu, lecimy z tematem. No i bęk. Przeschnie trochę i walimy bezbarwny. A tu jak nasze nakrętki? Śruby, przepraszam. No, wydaje mi się, że jest git. No i walimy bezbarwny. Ładnie trzeba zlać, żeby dobrze zabezpieczone było z każdej strony. No i dobra, walimy bezbarwny. Na wysoki połysk. No jak dla mnie bailando jest. Świeci się jak psu jajca, nawet jak jest ciemno. No ale tak to się robi mniej więcej. Zaraz zobaczycie efekt końcowy. A jeszcze trzy kółka mi zostały.
No lipa no. Ja pierdziel, nie wiem, czy to widzicie, widzicie to? Taką kaszanę odwaliłem. Za szybko folię ściągłem i zahaczyłem i pociągło cały ten. Musiałem to przemalować i teraz taki kurwa badziew jest. No dramat. No i proszę bardzo, tu już wyszło tak jak miało wyjść tam. Czyli bez tej ciapki, która przez przypadek wyszła, jak folię ściągałem, tu odczekałem. Jest spokojnie. Niepotrzebnie się tam śpieszyłem wtedy, żeby wszystko zrobić. I tak dzisiaj tyłu już nie zrobię, bo komary wdupiają jak nienormalne. Widzieliście, tak to wyszło, jak powinno wyjść teraz. Podczekałem dłużej, stwardło, jest elegancko, błyszczy się. Nie wiem, czy to widać teraz, bo już jest cima. Bo słońce zachodzi, już jest około ósmej, dziewiątej na wieczór. Tyłu i tak już teraz nie zrobię. Zrobię jutro, może wam to dogram jeszcze, jak jutro przyjdę. A ja się w takim razie z wami żegnam, zobaczyliście jak to wygląda. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, jakiegoś followa na Instagramie, no jakiś lajeczek, komentarz też się przyda. Także trzymajcie się, elo, dzięki, fajne, na razie, cześć, yo!